Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię w trzech odcinkach. Dwa z nich to bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. Wiemy, że ta funkcja wymierna dla argumentu 1 przyjmuje wartość 3. Argument to x, pamiętaj, czyli możemy zapisać, że h od 1 to się równa 3. Zatem wszędzie, gdzie masz x, wstaw jedynki. 1 do potęgi trzeciej, dodać 2 razy 1 do kwadratu, odjąć 9 razy 1, dodać 6k i w mianowniku 1 dodać 3k. To się równa 3. Ok, teraz wyznaczmy wyrażenie w liczniku. Mamy 1, dodać 2, odjąć 9 i dodać 6k. Stąd otrzymujemy 6k. 3 odjąć 9 to jest minus 6. Podzielić przez 1, dodać 3k, to się równa 3. Tutaj już powinniśmy zapisać sobie założenie. Zakładamy, że 1 dodać 3k jest różne od 0, 3k jest różne od minus 1, czyli k jest różne od minus 1 trzeciej. Następnie pomnóżmy obustronnie to równanie przez 1 dodać 3k. Wtedy po lewej stronie zostanie 6k odjąć 6, a po prawej stronie mamy 3 razy 1 dodać 3k. Następnie podzielę obustronnie równanie przez 3. Wtedy po lewej stronie otrzymasz 2k odjąć 2, a po prawej stronie 1 dodać 3k. Następnie 3k przenieść na lewą stronę, więc 2k odjąć 3k to jest minus 1k. 1 dodać 2 to 3. Dzielę obustronnie równanie przez minus 1 i otrzymuję k równe minus 3. To jest rozwiązanie. Ta liczba należy do dziedziny, czyli udało się, wyznaczyliśmy k. Za chwilkę odcinki bonusowe.